W O H P masz dostęp do wielu usług, które pomogą ogarnąć Ci Twoją przyszłość zawodową. I to niezależnie od tego, czy dopiero zastanawiasz się, kim chcesz zostać, czy masz już na nią plan. W O H P możesz liczyć na wsparcie doradcy zawodowego, który pomoże Ci odkryć swoje predyspozycje, zaplanować karierę, przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej i nauczy, jak dobrze zaprezentować się pracodawcy, pośrednika pracy, znajdzie dla Ciebie ofertę pracy, stażu lub praktyk, specjalisty do spraw rozwoju zawodowego, wesprze Cię w zdobywaniu nowych umiejętności, zaproponuje ciekawe zajęcia i warsztaty, które pomogą Ci się rozwijać. Dodatkowo dzięki Młodzieżowemu Centrum Kariery, Mobilnemu Centrum Informacji Zawodowej oraz Młodzieżowemu Biuru Pracy możesz wziąć udział w targach edukacji i pracy, giełdach pracy, wyjazdach studyjnych do pracodawców oraz dniach kariery. To wszystko po to, żebyś mógł lepiej poznać świat pracy, sprawdzić się w działaniu i znaleźć coś, co naprawdę Cię kręci. Pamiętaj, nie jesteś sam. W O H P możesz też liczyć na wsparcie psychologiczne. Jeśli sobie z czymś nie radzisz lub po prostu potrzebujesz z kimś pogadać, w O H P są ludzie, którzy chcą Ci pomóc. Zawsze możesz się zwrócić do wychowawcy i doradcy zawodowego, do psychologa, zwłaszcza gdy poczujesz, że coś Cię przytłacza. Możesz też skorzystać z warsztatów psychoedukacyjnych, które pomagają lepiej zrozumieć siebie, radzić sobie ze stresem, emocjami czy relacjami. Jeżeli wymaga tego sytuacja, możesz też skorzystać z terapii lub konsultacji specjalistycznych, a także wsparcia w kryzysie, zwłaszcza gdy nagle wydarzy się coś trudnego. Możesz tu liczyć na szybką reakcję i pomoc. Nie musisz być twardy i trzymać wszystkiego w sobie. To żaden wstyd prosić o pomoc, wręcz przeciwnie. To pokazuje, że masz odwagę o siebie zadbać. Trzymamy kciuki.